Dzisiaj odbyło się uroczyste podpisanie listu intencyjnego pomiędzy gminą Świętochłowice a województwem śląskim. Dotyczy ono prowadzenia Muzeum Powstań Śląskich jako wspólnej instytucji kultury.
Dzięki tym środkom samorządu, samorządu województwa zyska nowe możliwości, bo wiadomo, że potencjał finansowy samorządu jest większy. Miasto Świętochłowice, które jest dobrym partnerem do współpracy, wykazało się tutaj też taką elastycznością i podejściem i chcemy też wspólnie inwestować w kolejne rozbudowanie tutaj pewnych elementów, które są w planach. Nie są, można powiedzieć, to bardzo kosztochłonne inwestycje, ale już jest muzeum, nie trzeba tego tworzyć od podstaw, to jest bardzo ważne. No i co najważniejsze, też będzie możliwość tam eksponowania różnych dodatkowych informacji czy eksponatów zebranych wcześniej, na których póki co miejsca nie ma. A poza tym myślę, że Świętochłowice zyskają na tym bardzo, można powiedzieć, wizerunkowo, z uwagi na to, że to dla województwa śląskiego bardzo ważna będzie instytucja, już jest bardzo ważną instytucją, można powiedzieć, od dzisiaj. I z pewnością będziemy ten potencjał rozbudowywać. A na stulecie Powstań Śląskich taki ruch ze strony samorządu podkreśla ważkość tych rocznic. Zeszły rok pokazał, jak bardzo tego się przywiązaliśmy. W tym roku też pracujemy bardzo merytorycznie właśnie. Myślę, że ten projekt doskonale się w to wpisuje. No i będziemy tutaj pracować z panem prezydentem Begerem nad rozwojem i z pewnością to jest bardzo dobry dzień dla Świętochłowic, dla regionu, dla tej instytucji i zobaczycie Państwo za dwa trzy lata, jak tu się wiele zmieni na in plus.
Mamy w planach przede wszystkim rozbudowę budynku, remont budynku, który znajduje się przy parkingu. Są plany, jest projekt złożony. My wiemy też o terminie konkursu, który nas goni, bo to jest niespełna, niewiele ponad miesiąc czasu. Natomiast co do szczegółów, to jak złożymy wniosek, to, to od razu Państwa poinformujemy. A najlepiej, gdyby bardzo szybko była ocena tego wniosku, to jak najbardziej będziemy się tym chwalić.
Doprowadzenie do sytuacji, w której Muzeum Powstań Śląskich będzie wspólnie zarządzane i finansowane przez miasto Świętochłowice i województwo śląskie.